Witam w kolejnej lekcji szkółki wiązania węzłów. Dzisiaj pokażę Wam węzeł, który stosuję, można powiedzieć, od zawsze do łączenia dwóch linek. Ten węzeł według mnie jest prosty w wykonaniu, bez kłopotu wykona go każdy, nawet początkujący, a jest bardzo mocny. Pierwszy. Bierzemy fluorocarbon i tutaj taki odcinek 8-10 cm. Robimy, tutaj zaginamy, robimy oczko. Następnie bierzemy drugą linkę, w tym wypadku plecionkę, tutaj taka grubsza, żeby było widać. Przekładamy przez oczko. Też wyciągamy dłuższy kawałek, znów taki 10 cm, żeby było nam łatwiej. Chwytamy tutaj oczko i tą plecionkę dwa palce i zaczynamy owijać. Tych obrotów wykonujemy w zależności od grubości plecionki od 5 do 10, 12. Zasada jest tylko taka, że im cieńsza plecionka, tych obrotów powinniśmy wykonać więcej. A to po to, żeby nam plecionka nie przecięła żyłki. I następnie zaczynamy owijać w drugą stronę. Tu już możemy wykonać 3-4 tylko te owinięcia i przekładamy przez oczko. I zaciskamy. Najpierw lekko. Oczywiście zwilżamy i zaciskamy.
No i mamy gotowy węzeł. Przechodzi dość łatwo przez przelotki. Nie ma problemu z dalekimi rzutami. To by było na dzisiaj. No i zapraszam na następny odcinek i na następną lekcję.